Twój stary też był zabawny, jak się pytał w klinice aborcyjnej, czy nie jest za późno.
Family friendly! Woohoo! Content! <laughs> Secret Neighbor. Jeżeli jeszcze nie słyszeliście o tej gierce, to jest to gra działająca na zasadach Among Usa, tylko zamiast robienia questów musimy znaleźć klucze, aby dostać się do piwnicy, a wszystko odbywa się w uniwersum gry Hello Neighbor. Jeżeli jeszcze jej nie znacie, to polecam się zapoznać, a ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania.
Czy ktoś kurwa może dołączyć do jebanego papaja? Halo, wchodźcie do papaja! Papaj otwarty!
<laughs> Papaj, wchodźcie do papaja.
Kurwa!
<laughs> Papaj otwarty.
No siema.
No siema, siema. Musimy znaleźć klucze. Ja jestem oczywiście, jestem sąsiadem, także polecam. Znaczy dzieciakiem, ja jestem dzieciakiem, jestem jak coś, jestem dzieciakiem.
Też ci kurwa nie ufam.
Ani trochę nie jestem sąsiadem.
Okej, ufam.
To nie ja, to jakby to tylko...
<laughs> Walki!
Ej! Ała! Co jest? Co to było?
Walka!
<laughs>
Co się
Big, big!
Leży.
Ja nie wiem, co się stało. Ej, no ała, nie róbcie mi tak, halo. Co to jest?
No włączaj to kurwa.
<laughs>
Ja pierdolę, zajebiście bawicie?
A to nie ty teraz przełączałeś?
Świetnie, okno. Nie.
Brak klucza, ale mamy tutaj za to oponę. Kto trzyma oponę na szafce? Kiemon! Opona ci z brzucha spierdoliła.
Kurwo.
Ała, czemu ja dostałem?
<laughs>
Chodź tu szmato.
O ty kur...
Demon, huntujemy Shieldziaka.
Okej.
Ała, dlaczego? Za co?
<laughs>
Ja pierdolę.
Kurwa, kto się bawi światłem? Kto się bawi światłem?
<laughs> Nie wiem.
No powiem, że trafił nam się ciężki seed.
No jakby.
A to jest otwarte! Ja pierniczę.
No.
I tu se chodzi.
Tak, bo ja to otworzyłem 5 minut.
Teraz tak.
Ja to minutę temu otworzyłem.
Kacperski se chodzi tako. Pewnie on jest hunterem, w sensie tym sąsiadem.
<laughs>
To.
A chcesz z krzesła?
N-wordzie.
A.
Jak mnie nazwałeś? Przepraszam Twitch administrację. Oczywiście to było wypipkane.
Ej, mam...
Kto trzyma kartę w lodówce? Ej, bo latarkę mi zajebali ktoś. A! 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 Force, o nie! A, pomocy! Nie! Ja pierdolę, nie, ale zograł na psychę. I kto to był? Wiedziałem, że Kacperski...
Kacperski, gdzie jesteś? Kacperski, bo znalazłem te drzwi.
Gdzie?
Znalazłem drzwi trójkę, chodź. Tylko nie mogę tego otworzyć, nie wiem czemu.
Nie, Shieldowskyy gdzieś przez okno spieprzył.
Chyba.
O, tak, jest, ja spieprzyłem przez okno.
Shieldowskyy przez okno wyskoczył?
No. Gdzie jest ta trójka?
Tak się da? Ej, dobra, tutaj mam trójkę.
<laughs> Przecież da się okno wybijać.
Jebać cię!
<laughs>
Kurwo, nie mam umiejętności.
<laughs>
C-word.
Jebany.
Kurna, jestem idiotą, miałem procę i jej nie użyłem.
A pierdolę.
Ja pierdzielę.
Wiesz, co jest najśmieszniejsze? Ja nie mogę użyć swoich umiejętności.
Shieldowskyy wyskoczył przez okno.
Ale ja wiedziałem o tym, że to on, dlatego zacząłem w niego rzucać.
No i dobrze.
Do jedzenia poza rzeczami.
O kurna, ja nie byłem na chwili przy kompie.
O kurwa. To się nazywa prawdziwy
Ile akcji? Nie no, nie ma. Potem mi coś mówi o Shadowbanie i problemach z zasięgami.
Dobra, dawajcie.
Za dużo zamków, czemu 6 zamków na 5 osób? Upsi? Ups. Nie za dobrze.
Pokażę wam taką sztuczkę, ale będziecie musieli mnie bić.
Okej.
What the fuck?
Gdzie mnie bijecie?
Czy u mnie chłop latał?
Nie tylko u ciebie.
Nie wiem, co tu się dzieje, ale możemy startować.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Albo dobra.
Shieldowski.
Pokażę sztuczkę i tak naprawdę nas zabije. A, fajnie, że latarką okna nie rozwalimy.
Ufam ci, Shieldziak. Jak to nie? A, to są niezniszczalne.
No. Kuloodporne okna sobie zrobił, ale młotkiem to już rozwalisz. O kurna, oj, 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 oj. Ucieczka. A!
Burak jest!
A!
Spieprzamy. Dostał latarką po łbie.
Proca! Dawaj go z procy! Znaczy ja mam procę.
Tylko wal go!
No walę go, ale chyba nie dam rady. A! Pomocy! Rzucaj! W niego, proszę! Dzięki! Stary! Walczymy!
Jak tam wyjść?
Przez niektóre okna możesz wyjść, ale jest mały problem, ponieważ on jest jakiś walnięty clown pomocy! Kolejny clown mnie torturuje w kolejnej grze. Ja wchodzę na dach.
Mam krzesło.
Na psychę? Przyda się. Ktoś zginął! O shish! Chłop zginął. O nie! Rzucajcie w niego. O kurna! On takiego smoka?
Kurwa, clown z
Ej, ja nie mam
Koszalina!
Nie! Kiemon! Nie! Ucieczka! Latarka! Mam dwie! Dwie latarki! Nie! Koledzy! Dlaczego nie? Wrona wskazuje, gdzie jest klucz. No i gdzie masz ten klucz? Pod mapą. O kurwa. Ale on wie, że na awku tego nie wygra, tak? O kurna, ale nie jest awkiem! O kurna! <laughs> Let's go! Content! Tak to jest, jak się dobiera bez hasła.
Tak. Albo jak nie jesteś przygotowany do nagrywek.
To moja wina czy Drifta? To on się nie przygotował.
Nie wiem, co ja.
Ja się przygotowałem. Włączyłem OBS-a, włączyłem kamerkę, powiadomiłem na karcie społeczności widzów i content jest. A Drift? No, może przyjdę, może nie, zobaczymy. Jak zwykle dzieciak.
Czemu oni latają?
<gasps> Ale piwnica! Ale ciemno.
Nie, to ta mapa. To ta mapa.
To ta mapa.
Jaka mapa?
Ja nie lubię. Ja nie lubię tej mapy. Ała!
Co jest? Gdzie wy jesteście?
W piwnicy! Shieldziak, nie zostawiaj mnie!
Zejść.
Bo... Shieldziak, bo chłop mnie z dyni atakuje! Shieldziak, tyś mnie... Ty... Shieldziak jest!
<laughs>
Shieldziak jest! Shieldziak, zostaw mnie!
Ej, pomocy!
Kiemon!
Pomocy! Kasperski jest!
Kiemon!
Kasperski jest, pomocy!
Kiemon!
Kasperski jest, pomóż!
Uciekaj!
On jest!
Uciekaj stąd!
Kasperski jest!
Kiemon, uciekaj! Shieldziak jest!
Pomocy! Kasperski jest i on chce zwejść na mnie! A!
Kiemon! Kiemon, nie!
Co jest?
Kiemon, uciekaj stąd! Wiem, że to jesteś ty! Wiem, że ty jesteś w przebraniu!
Gdzie wy jesteście? Nie oglądajcie kurwy.
Kiemon, on jest!
Ała! Co mnie rzucasz? On jest kurna Niborem!
Tak. Ty Shieldziak!
No jesteś upośledzony Shieldziak?
Nie rzucaj we mnie, tylko w niego! Strzelaj w niego, on jest Niborem!
Wiesz, że ty jesteś w przebraniu, idioto!
No jesteś w przebraniu, idioto.
Jakim kurna przebraniu? Po czym jest przebranie? Jak się włącza?
Jesteś
Jakim kurna przebraniu? Przecież jakbym był w jakimś kurna przebraniu, po pierwsze, ale nie jestem Niborem.
w skinie tego, którego zabiłeś.
No. Co za idiota.
<laughs> To tak działa?
Najwyraźniej tak.
Nie, ta gra jest do wywalenia. Ale shitposting!
No easy.
Nie, nie pomagaj mu.
Łatwo, łatwo.
Idziemy stąd. Idziemy stąd, on będzie tutaj leżał.
Przecież jakbym był Niborem, to bym się od razu rozpłynął, idioto.
No właśnie nie, bo byś musiał być przy... Ej.
O kurwa.
Ponieważ mając Nibora dużo łatwiej mogą mnie usłyszeć, to będę mówił trochę mniej. A nie chcę sobie ustawiać pod przycisk, bo za dużo roboty byłoby z tym.
Gdzie? A, tu.
No! Shitposting! Gierka się zepsuła. Gierka się zepsuła, nie mogę złapać. Nie chce mi się grać. No, nie mogę nic zrobić. Mogę sobie klikać E. Fajnie.
W sumie to jesteśmy bezpieczni, bo on tutaj chyba nie wejdzie. O, mamy po koledze. Nie zdążysz.
No.
Ej, bo jest mały problem. O kurw.
<laughs>
Może się odbaguje przynajmniej.
Ej,
Może o tyle dobrze. Ale jaki refleks? Jest mały problem.
Nie gadaj na DC-ku.
Kto?
Mówię do Shieldziaka.
A, okej. Wiesz co, jest problem, on nie gadał na DCQ.
Co? O.
Ej, bo jest mały problem! O, odbagowało się! Teraz się odbagowała gra, bo miałem zbagowaną grę, słuchajcie, i nie mogłem nikogo złapać.
Jaki?
I byłem obok typa i nie mogłem go złapać.
Ty byłeś małym
O kurwa, o kurwa, o kurwa, o kurwa.
Ty, mogę stawiać pułapkę nie będąc sąsiadem. Co jest z tą grą nie tak? Nie no, to jest żart.
Nie wiem, spierdalaj.
Nie no, to jest, ej, to jest cheating. A może to Kiemon jest typowym?
Shieldziak, wiesz, że to koniec.
Ja wierzę w wygraną.
Nie wygrasz tego, no.
Ej, pomocy!
Ty kur... Elo?
Dobra, on sobie wszedł do szafy. Chodźcie, trzeba szybko coś ogarnąć, zanim ten. Zanim znowu się pojawi.
Mleko, czekaj. Czekaj, biorę ten słoik kamu.
What?
Mam biały słoik z podejrzaną mazią.
Okej, dobrze, rozumiem.
Chodź, idziemy.
Kurde.
A ja mam kartę jedynkę, nieważne.
No.
Chyba nam kolega zdycha.
No co za...
No, chyba ta.
Ja nie wiem. Czekaj, czekaj, czekaj!
Ty parówo. Okropna, o nie!
No, ona jest przejebanie duża.
Przypadkiem burakę nie zabił? Ale tutaj są drzwi.
Chyba nie.
To ostatni klucz został.
Kurwa, nie! Zapierdzielam w inną stronę. Zabawa w kotka i myszkę z Kiemonkiem i Drifciorkiem.
Dobra, nieważne, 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 nieważne.
Nowy tytuł filmiku.
Tutaj jest!
Siemeczka!
O kurwa, o kurwa.
No siemeczka, koleżko.
Ej, help!
Spróbuj mu pomóc, to cię zabiję teraz.
Help, kur...
Teraz gracie na moich zasadach, nie na waszych. Skończyło się.
Kiemon! Kiemon!
Nie mam czym!
Dzięki, Kiemon.
Nie mam czym cię uratować!
O nie, co?
Spierdalaj!
Jakim cudem?
Ej, ratuj!
No nie! S?
Kacperski, ty kurwo!
<laughs> No nie trafiam!
No i już po tobie. Nie mówiliście, że wygracie.
Nie!
Byliście tak blisko, a jednak tak daleko.
To mi on działa!
Ale nie szkodzi. Zostało jeszcze dwóch delikwentów. O! O, jaki skok! Ostatni koleżka. Jeżeli ten koleżka wygra gierkę, to będzie słabo. Będzie kiepsko. A gdzie on? O, jest tutaj! Cześć! Hello! Dobra, tak się bawimy. Taka zabawa. Let's go. O no! O no, jak mnie ograł! Na psychę. Essa? Ale cię ograłem na psychę. No już po tobie.
No.
Co? Jakim cudem? O nie.
No. No. No.
To no! No! No!
No cóż, bywa.
No cóż.
Shieldziak będzie fokus na ciebie, jak ja będę Niborem albo Kiemon.
No dobra.
O, oto to.